Grudniowe noce, zimowe noce, Dzieciątko Boże, dziwna dygoce, idzie przez pola pokryte szonem, wiatr mu wydzwania wioski znajome. Hej, kolenda, kolenda, hej, kolendy, to czas, to grzeje rączęta, kto schronienie mu da. Hej, kolenda, kolenda, hej, kolendy, to czas, to grzeje rączęta, kto schronienie mu da. Tyle tych domów i okien tyle, może go schronią, choćby przez chwilę, może przygarną do serca ludzie, może nakarmią. Im dalej pójdzie. Hej, kolenda, kolenda, hej, kolendy, to czas, to grzeje rączęta, to schronienie mu da. Hej, kolenda, kolenda, hej, kolendy, to czas, to grzeje rączęta, to schronienie mu da. Świeczki się jarzą w świetlach zielonych i złote gwiazdy widzą korony, bo zewsząd dzwoni kolenda święta, lecz o nim, o nim nikt nie pamięta. Hej, kolenda, kolenda, hej, kolendy, to czas, to grzeje rączęta, to schronienie mu da. Hej, kolenda, kolenda, hej, kolendy, to czas, to grzeje rączęta, to schronienie mu da. Kto schronienie mu da?
Sypie śnieg biały puch, pokrył ziemię całą. Już do blasku pierwszej gwiazdki czasu bardzo mało. Błyszczą lampki na choince, zbiera się rodzina i kolędy wigilijne śpiewać ktoś zaczyna.
Dzisiaj Betlejem, dzisiaj Betlejem, wesoła nowina, że Panna czysta, że Panna czysta porodziła syna. Chrystus się rodzi, nas oswobodzi, anieli grają, króle witają, pasterze śpiewają, bydlęta klękają, cuda, cuda ogłaszają. Chrystus Rodzi nas oswobodzi, anieli grają, króle witają, pasterze śpiewają, bydlęta klękają, cuda, cuda ogłaszają.
Sypie śnieg, szczypie mróz, w domu ciepło, miło. Wolne miejsce jest przy stole, by dla gościa było. Świętujemy cudną noc, Boże Narodzenie. Dziś dzieciątko się narodzi, by dać nam zbawienie.
Narodzenia Pana dziś wesoły, wyśpiewają chwałę Bogu żywioły. Radość ludzi wszędzie słynie, anioł budzi przy dolinie, pasterze co paśli pod worem woły. Radość ludzi wszędzie słynie, anioł budzi przy dolinie, pasterze co paśli pod worem woły.
Dobry pani Jolu, poproszę dobrej szyneczki, będę miała na święta dla chorej córeczki.
Przecież to ostatni kawałek na ladzie. Niech no mi pani na wagę go kładzie. Zapłacę podwójnie. Stać mi na to przecież. Masz go nie sprzedawać tej głupiej kobiecie.
Droga pani, ja nie mogę, ona pierwsza była.
A chcesz, by ta historia brzydko się skończyła? Zaraz powiem, gdzie trzeba zamknąć ci tę budę, a otworzyć ją znowu będzie wielkim trudem. No widzę, no widzę, zmądrzałaś, masz tutaj pieniądze.
Dziękuję, do widzenia.
Proszę, jakie to proste, mam kasę, to rządzę. Już zakupy zrobione, służba dom posprzątała. Możesz przyjść na ziemię, Boża dziecino mała. Jeszcze pójdę do kościoła, złożę hojną ofiarę. Dam na remont ołtarza marnych tysiączków parę. Zobacz, królu najwyższy, ile robię dla ciebie. Chyba już zasłużyłam na pierwsze miejsce w niebie.
Kto pierwszym chce być, ostatnim będzie. Takie wam dziś przekazuję Pana Boga orędzie.
Przyszedł do nas Jezus, pustą ciemną nocą. Otwórz w nim serce, by nieco odpoczął. Przyszedł do nas Jezus z nieba wysokiego, znów przy stole
Panu na ziemi i w niebie. Zobacz, Ewa, Jaką ładną gwiazdeczkę zrobiłam.
E tam, ja w tym czasie cały łańcuch skleiłam i mój łańcuch ładniejszy niż ta twoja gwiazda. O, idzie nasza przybłęda. Zobaczysz, będzie jazda.
Jakie ładne ozdoby, też kiedyś takie robiłam. Jak żyła moja mamusia, w Wigilię choinkę zdobiłam.
Nie chcemy twojej pomocy. Idź stąd, dobra marada. Jak mama mogła przygarnąć takiego darmozjada? Chodź, zajrzymy do kuchni. Ciasto tak zapachniało, mama nie zauważy, jeśli zjemy go mało.
No i co powiesz, Ewciu? Czy ładniejsza ozdoba? Ciekawe, która się mamie najbardziej dzisiaj spodoba.
Czemu mnie tak nie lubią? Przecież im nic nie zrobiłam. Odkąd tu zamieszkałam, staram się być miła.
Ty obrzydliwa przybłędo, ale ci się dostanie. Zaraz zawołam mamę, dostaniesz porządne lanie. Mamo!
Co to znowu za krzyki? Spokoju nie ma w tym domu. A przecież obiecałyście trochę mi dzisiaj pomóc. Tymczasem co zobaczyłam? Ciasto na wpół zjedzone, a ozdoby na choinkę wcale nie zrobione.
Mamo, to Marysia, to ona zrobiła. Jeszcze naszej Ewie piękny łańcuch zniszczyła.
Jak możesz być taka podła po tym, co uczyniłam, gdy po śmierci twojej matki do domu cię zaprosiłam?
Jestem niewinna, ciociu, nie ruszałam niczego. Pan Bóg na świecie, na niebie świadkiem, że nie zrobiłam nic złego.
Pogarszasz jeszcze sprawę, oskarżasz moje córki. Za kłamstwo i złośliwość zamknę cię do komórki.
Przyszedł do swoich, a swoi go nie przyjęli. Uczynkami i prawdą miłować go nie chcieli.
Przyszła do nas radość i na progu czeka. Zaproś ją do środka, bo przyszła z daleka. Przyszła do nas miłość, mama jak na grosze. Gdy ją pokochamy, to prędko urośnie.
Dzisiaj w nocy usłyszałam głos płynący z nieba. Bóg przybędzie cię odwiedzić, powitać go trzeba. Świąteczne dekoracje, przepiękne przystroje i najlepsze Panu Bogu wkładam dania swoje. Już obrus został nakryty, pod nim siano włożone i miejsce puste przy stole dla gościa zostawione.
O, jak wcześnie Bóg przychodzi, a ja jeszcze nie skończyłam. O, sąsiadka, co się stało?
W sklepie dziś byłam kupić soli, zapomniałam. Pożycz, moja droga, poratuj niebogę.
Teraz nie mam czasu na głupoty, bo czekam na Boga. Stół do, to, do końca nie nakryty, niezmyta podłoga.
Trudno, do widzenia.
Przybieżeli do Betlejem pasterze, grając kośnie dzieciąteczku na lirze. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Droga pani, kup te bombki, sam je dzisiaj wykonałem. Za pieniądze z ich sprzedaży mamie prezent kupić chciałem.
Teraz nie mam czasu iść tam do sąsiadki, co mnie obchodzi teraz jakiś prezent dla matki.
Proszę dziś, w dniu Wigilii, chociaż o kromkę chleba.
No pewnie, jeszcze żebraka mi tu potrzeba. Czekam na gościa ważnego, więc zostaw mnie w spokoju. I idź już, bo smród przyniosłeś i czuć go będzie w pokoju. Już dawno pierwsza gwiazda zajaśniała na niebie. Czemu, dobry Boże, wciąż nie ma tu Ciebie?
Po trzykroć Bóg cię odwiedził, a ty go nie, wpuści, nie wpuściłaś. Wielki smutek i przykrość Panu Bogu sprawiłaś. Dzisiaj Syn mój się rodzi pod postacią człowieka i, i na ziemi na miłość i dobroć ludzką czeka.
Przyszedł do nas Jezus i nie chce odchodzić.
Ogień w piecu, by ciepło miał w nogi. Przyszedł do nas Jezus, teraz jest u siebie. Chwała, chwała Panu na ziemi i w niebie. Chwała, chwała Panu na ziemi i w niebie. Nie było miejsca dla Boga w żadnej człowieczej duszy i nawet cudowny czas Wigilii serc ludzkich nie poruszył.
Nie było miejsca dla Ciebie w Betlejem żadnej gospodzie i narodziłeś się, Jezus, w stajni ubóstwie i chłodzie. Nie było miejsca, podszedłeś jako Zbawiciel na ziemię, by wydać świata niewoli, nieszczęście Adama plemię.
Każdy pamięta o tradycji, rodziny się spotykają, lecz tak naprawdę o dzieciątku wszyscy zapominają.
I listy mają swe jamy, a ptaki swoje gniazdeczka. Dla ciebie brakło gospody, tyś musiał szukać łóżeczka. A dzisiaj czemu wśród ludzi tyle łez śmiechu katuszy? Bo nie ma miejsca dla ciebie w niejednej człowieczej duszy. A dzisiaj czemu wśród ludzi tyle łez śmiechu katuszy? Bo nie ma miejsca dla ciebie w niejednej
A ono w żłóbku leży i czeka już od wieku, aby się Bóg się narodził w człowieku, na nic czyste mieszkanie, stół pełnej pysznej strawy, jeśli nie siedzi przy nim człowiek miłujący i prawy.
Zajrzyjcie w głąb serca, sprawdźcie, by mocno zabiło, aby w nim mogła zamieszkać na zawsze Boża miłość. Do naszych serc, do wszystkich serc uśpionych. I zabrzmiał dzwon, już człowiek obudzony, bo nadszedł czas i dziecię się zbudziło. A razem z nim maleńka przyszła miłość, maleńka miłość człowiek śpi, maleńka miłość przy Matce Świętej. Dziś cała ziemia i niebo śpi, dla dzień miłości maleńkiej. Porzućmy zło, przestańmy żyć nami i czystą łzą spróbujmy serce zbawić, bo nadszedł czas i dziecię się zbudziło. A razem z nim maleńka przyszła miłość, maleńka miłość człowiek śpi, maleńka miłość przy Matce Świętej. Dziś cała ziemia i niebo śpi, dla tej miłości maleńkiej.
Na wigilijnym stole, świątecznie ubranym od rana, haftowana serweta, bielutka porcelana. Przy wigilijnym stole, gdy pierwsza gwiazdka zaświeci, usiądą mama, tata, usiądą także dzieci. Przy wigilijnym stole siądziemy wszyscy w rzędzie. Zostawimy puste miejsce dla tego, co przybędzie. Na wigilijny wieczór, tak powiedziała mama, zaprosimy tę starszą panią, która jest w domu sama. Wokół jasnej choinki usiądziemy w kole. Ludzie są sobie bliscy przy wigilijnym stole.
Gwiazda Taki dzień, bardzo ciepły, choć grudniowy dzień, zwykły dzień, w którym gasną wszelkie spory. Jest taki dzień, w którym radość wita wszystkich. Dzień, który już każdy z nas zna od kołyski. Niebo ziemi, niebo ziemia, wszyscy wszystkim ślą życzenia. Drzewa ptakom, ptaki drzewom, tchnienie wiatru, płatkom śniegu. Jest taki dzień, tylko jeden raz do roku. Dzień, zwykły dzień, który liczy się od wzroku. Jest taki dzień, gdy jesteśmy wszyscy razem. Dzień, piękny dzień, dziś nam rok rozkłada w darze. Niebo ziemi, niebo ziemia, wszyscy wszystkim ślą życzenia, a gdy wszyscy usną wreszcie, noc wigilijna zapadnie się.